Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z grą Kritzeln, o ile nie zawodzi mnie mój niemiecki. Gra jest u nas dystrybuowana przez G3. Bardzo fajna mazanko, wykreślanko, malowanka, w której będziecie mogli rozwijać swoje talenty artystyczne. Ale o tym już się przekonacie za chwilę, kiedy będziemy Wam mniej więcej pokazywać, o co w tej grze chodzi. Zawartość jest bardzo kompaktowa, gdyż oprócz tego wspaniałego metalowego pudełka, które Wam pokazywałem, dostajemy arkusze, po których będziemy malować i na których mamy wzory, które będziemy malować.
Ołówki do malowania. No i to co najważniejsze, czyli instrukcja.
Dobrze, jak widzicie, dużo tego nie ma, więc też nie ma co się za bardzo rozwodzić tutaj na samym początku. Zapraszamy do tego, żebyście zapoznali się, o co w tej grze chodzi. Na początku rozgrywki każdy z nas dostaje taki oto arkusz z kropkami, które będzie musiał potem połączyć, oraz przydziałowy ołówek. Tutaj wypas, bo z gumką. Tak, macie już zestaw startowy. Teraz pora zdecydować, na jakim poziomie trudności chcecie zagrać. Tych do wyboru macie dwa. Możecie wybrać poziom łatwiejszy, gdzie macie narysowany kształt, który musicie odwzorować z pomocniczymi punktami, aby łatwiej Wam było nanieść na Wasz arkusz to wszystko. Ewentualnie możecie zdecydować się na wariant troszkę trudniejszy. Również macie ten sam kształt, no albo inny, ale już bez pomocniczych punktów. Tu już musicie bardziej wykazać się wyobraźnią przestrzenną i musicie na oko odwzorować ten rysunek, musicie sami zdecydować wszystkie te odcinki, które łączą punkty, jakiej są długości itp. itd. Gdy już się zdecydujecie, który wariant wybieracie, każdy z graczy pobiera dla siebie jeden arkusz, czy to łatwiejszy, czy trudniejszy. Możecie oczywiście też się zdecydować, że będziecie grać na tym samym, ale to jest troszkę utrudnione wtedy, więc tutaj tych wzorów jest multum, wszystkie są zbliżonej trudności, więc po prostu każdy bierze swój arkusz z rysunkiem, bierze swój czysty arkusz, no i zaczynamy odwzorowywanie. O co tu w tym wszystkim chodzi? No o nic wielkiego. Tu po prostu toczymy rozgrywkę na czas. Powiedzmy, że weźmiemy ten łatwiejszy. Macie swój arkusz ze wzorem, macie arkusz czysty. Chodzi o to, żeby w danej rundzie jak najszybciej, pokonując przeciwników, odwzorować dokładnie taki sam kształt. Nie jest to skomplikowane, gdyż po prostu jedziecie według wzoru, który macie naniesiony na arkuszu. Oczywiście tutaj my malujemy tak powiedzmy jak amatorzy, ale wszystkie te wzory, które są tutaj naniesione, Można namalować jedną linią, więc jeżeli ktoś jest mistrzem rysunku, nie ma problemu, żeby cały ten wzór przenieść na swój arkusz bez odrywania ołówka od kartki. Jeżeli chodzi o samą długość rozgrywki, no tutaj instrukcja sugeruje, żeby rozegrać tyle rund, ile jest osób, które biorą udział w rozgrywce. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozegrać ich więcej, mniej. Oczywiście wygrywa osoba, która zakończyła większą ilość rund zwycięstwem, czyli po prostu w danej rundzie swój rysunek odwzorowała szybciej niż przeciwnicy. Tyle. Nie byłbym sobą, gdybym oczywiście przy wszystkich tego typu grach, gdzie coś trzeba układać albo malować, nie pocisnął Paulinie. <laughs> Nie ogarnia łączenia kropek, nie.
Nie, czemu? Nie poszło mi aż tak źle.
Znaczy, żeby być fair, ogarnia, ale zdecydowanie wolniej niż cała reszta graczy.
Ale nie... No nie, na pewno nie w takim tempie, jakbyś sobie tego życzył, mój drogi. Natomiast kropkę do kropki potrafię połączyć. Hello, tak?
Tak.
<laughs>
No, problem w tym, że taki oto arkusz chyba bym był w stanie zamalować cały, zanim Paulina jedną kartkę. Dobrze, no, aż tak źle nie jest, ale zostaje trochę w tyle.
Przesadzasz, zdecydowanie przesadzasz, tak źle nie było. Radzę sobie. Ze wszystkich sił, ale sobie radzę.
No, dobrze. Tak, jest coraz lepiej. Dobrze, jak widzicie, no gra jest banalnie prosta. Dwa poziomy skomplikowania, czyli możemy sobie malować, właściwie odwzorowywać te wzory, które mamy na arkuszach z tymi punktami pomocniczymi, albo tą wersję trochę bardziej, o, gdzieś musimy znaleźć hardkorową, gdzie już nie ma tych pomocy. Zasady banalne, po prostu jak widzieliście, malujemy na czas, kto szybciej odwzoruje swój rysunek, wygrywa, oczywiście pod warunkiem, że zrobi to dobrze. Co tu można jeszcze więcej dodać? No, gra jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo prosta, nadaje się dla dzieci w każdym wieku, dorośli też się przy tym fajnie pobawią, jeżeli mają talent.
<laughs> Czyżbyś znowu pił do mnie?
Nie, dzisiaj jeszcze nie piłem.
<laughs> Jaki suchar!
Dobrze. Tak, suchar, no bo... Sorry.
Suchar niedzielny.
Sorry, Winnetou.
Masakra. Dobrze.
No i już wiecie, że kręciliśmy to w niedzielę.
Ach, macie nas.
Dobrze, co ci się podobało albo nie podobało?
To znaczy najbardziej mi się podobały w tej grze ołóweczki. <laughs>
Tak, tutaj taka drobna uwaga do wszystkich twórców gier, wydawców. Nieważne jaka gra jest, może być najmarniejsza, ale jeżeli w środku będzie coś do pisania, Paulinie się spodoba. Tak.
Na plus. Pod warunkiem, że to coś do pisania jeszcze piszę, bo się zdarzają też takie egzemplarze, gdzie dostajemy coś do pisania, no i to niestety nie działa. <laughs>
Dobrze, więc podsumowując, szybka, fajna gra rodzinna, gdzie możemy troszkę sobie pobazgrać bezkarnie. Możemy zagrać sobie z dzieciakami w każdym wieku, gdyż zasady są naprawdę proste. No to wystarczy połączyć kropki, trzeba mieć oczywiście troszkę wyobraźni, żeby być w stanie odwzorować ten obrazek, który mamy podany jako wzór, ale naprawdę nie jest to nic skomplikowanego. Wydanie ładne, metalowa puszka, to z kolei mi się podoba, tak, więc metalowa puszka plus coś do pisania i jesteśmy oboje szczęśliwi, nieważne jaka jest zawartość.
W poprzednim życiu chyba byłeś złomiarzem. <laughs>
Tam w poprzednim drugi etat. Dobrze.
A, i się wydało.
Dobrze, tak, ocena.
To znaczy dla mnie 4.
Dla mnie chyba też. O dziwo tu się zgadzamy.
Mhm, tym razem tak.
Tak. Tak. Tutaj czwóreczka, gra fajna, solidna. Fajerwerków nie ma, no ale też nie każda gra musi mieć jakieś fajerwerki. Po prostu czasami jest potrzebna solidna gra, do której można przysiąść i w 10-15 minut rozegrać partyjkę. Tym bardziej, że tutaj ona jest totalnie bezstresowa.
To znaczy...
No okej, dobra, może nie tak totalnie bezstresowa, bo jednak jest to napięcie, jak ktoś tam ci maluje, a nie wiesz co i nie wiesz jak daleko jest.
No jest. No i właśnie ja chciała powiedzieć o tym jednym małym minusie, bo tak jak przy tego typu grach, wykreślankach i tak dalej, to gdzieś tam się patrzy na tego drugiego gracza i gdzieś tak jest jakby taki może powiedzmy rywalizacja, a w tej grze ja się totalnie odcięłam, nie? Swój świat, swoje kredki malowałam sobie. Może dlatego miałam taki słaby czas, że nie czułam presji w ogóle.
Trzeba nie było brać podkładek, tylko powinniśmy wszystko wyłożyć na stole i wtedy byśmy malowali.
Może tak, może to by było inaczej, może poszliśmy po prostu na łatwiznę, ale w każdym razie tak poczułam, że po prostu tworzę sobie coś własnego i jakby nie poczułam presji czasu. <laughs>
Troszkę koślawe, ale własne, nieważne. Tak, dobrze.
Ale moje, no hello.
Tak. Dobrze. Ocena jest, podsumowanie też, więc nie będziemy niepotrzebnie przeciągać. No i chyba na dzisiaj już chcielibyśmy się z wami pożegnać. Trzymajcie się.
Na razie.
Już wam pędzimy i spieszymy jeszcze raz.
Teraz włączyłeś mikrofon.
No.